Dzień dobry, dzień dobry. Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania. Witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, w mojej kuchni. A dzisiaj z cyklu Kuchnia dla laików zrobimy, no święta wielkanocne zbliżają się dużymi krokami, także zrobimy dzisiaj jaja faszerowane. No i na ten odcineczek serdecznie Was zapraszam. I teraz może tak szybciutko powiem, co będzie nam potrzebne, żeby przygotować ten przepis. Oczywiście jaja gotowane na twardo, rzodkiewka starta na tarce lub pokrojona w drobną kostkę, szynka, jak widzicie, drobno pokrojona, awokado, trochę cytryny, a w zasadzie trochę soku z cytryny, szczypiorek, no i sól, pieprz i śmietanę. Także zabieramy się do dzieła. Pierwsze co zrobimy, to przekroimy nasze jajka na pół i oddzielimy białko od żółtka. Zróbmy to. No i żółtko ląduje w miseczce. Następnie wyciągamy miąższ z awokado. Ok. Teraz polewamy troszkę sokiem z cytryny, żółtka i awokado. Pieprzymy. W zasadzie teraz solę, teraz pieprzę. No i trzeba to ładnie rozgnieść i zrobić jednolitą masę. Po wymieszaniu nie pozostało nam nic innego jak dodać szynkę i rzodkiewkę i całość polejemy śmietaną. Ok. Wymieszajmy to i za chwilę będziemy nadziewać nasze białka. Wypełniamy farszem nasze białka. I już prawie jesteśmy na finiszu. Jeszcze na środek jaj poleję majonezem. Ja mam w tubce, także mi to sprawę ułatwi i chyba na początku nie powiedziałem o majonezie, a jednak majonezu użyjemy w tym przepisie. I nie pozostało nam nic innego, jak tylko przydekorować te nasze jajka szczypioreczkiem. Na samą górę nie żałujmy szczypiorek, no jajka jest bardzo zdrowy, także nie ma co żałować. Jak najwięcej Wrzucić na to jajeczko. No i ja za chwilę pokażę oczywiście Wam efekt końcowy. I proszę bardzo, tak powstały moje przepyszne, proste do zrobienia jaja faszerowane. Tak one pięknie się prezentują. Ja już zjadłem jedną sztukę i muszę powiedzieć, że są przepyszne. Włóżcie jeszcze na chwilę do lodówki, no a potem jak już wyjmiecie, to cieszcie się smakiem. To był Krzysztof Rapanujo Bobylowski. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!